Dobra, witam wszystkich. Słuchajcie, dzisiaj będzie filmik o instalacji takiego trzy D Toucha do Endera trójki. To jest kupione z uszkodzoną płytą Creality cztery dwa dwa, ale podejrzewam, że to działa, bo sobie sprawdzałem i to nie było żadnego problemu z tym. Po podpięciu tutaj zasilania pięciowoltowego zaczął świecić, także myślę, że on będzie w porządku. I powiem Wam tak, są różne opisy, jak to podłączać. Gdzieś tam widziałem, że tutaj tą, te dwa piny G i Z podłącza się do wyjścia yy, krańcówki Z, od osi Z. I powiem Wam, że ja tak nie zrobię. Ja zrobię po prostu tak, jak mam na płycie Creality ten port. Już Wam pokazuję, o co chodzi dokładnie. Tylko wezmę kamerkę nad płytę. Dobra, zobaczcie, na płycie mam coś takiego. G V in, G i out. I pod to będę podłączał. Zamiast tej osi Z minus nic nie będę ruszał, a po prostu tylko sobie tutaj podłączę pod te piny. To jeżeli chodzi o płytę główną, to tak to wygląda. Takie są oznaczenia. Natomiast tutaj, tak jak mówiłem wcześniej, macie G i Z minus. Albo to może trzeba podłączyć pod tą G i Z minus. No nie wiem. Powiem wam, że zrobię to pierwszy raz i tak naprawdę nie wiem do końca, jak mam właśnie to wykonać. Czy pod tą oś Z minus mam się podpiąć, a pod te złącze pięciopinowe tylko podpiąć te trzy tutaj, G pięć volt i S. Bo wtedy y, powinno być tak, że on będzie to jakoś poziomował, tak? Że oś Z będzie tutaj, w tym czujniku. Jak on będzie dojeżdżał do końca, to będzie się jakby zatrzymywał, tak? Że to jest koniec. Oj, napiszcie w komentarzu, jak wy byście to podłączyli, bo ja już troszeczkę zgłupiałem, ale najpierw podłączę chyba pod te złącze pięciopinowe. No i co? Dobra, lecimy z tym. Pierwsze co zrobię, nie mam kabelka takiego, żeby tutaj sobie połączyć. Mógłbym zaczekać z kręceniem tego filmiku, albo zrobimy inaczej. Słuchajcie, nie, nie, nie będę ryzykował i bawił się w rzeźbiarstwo. No, teraz tak już mówię serio, trochę was zawiodę, ale coś wam pokażę. Ja już tutaj miałem to wszystko przygotowane. Kabel długi, bez problemu by mi to starczyło, żeby tutaj się wlutować w te piny.
Ale wiecie co? Chyba sobie zainwestuję normalny kabel dedykowany do tego. Wtedy sobie ładnie to podłączę, ładnie zamontuję do tego i poprowadzę normalnie ka- kabelkiem do płyty głównej. Wszystko tak jak powinno być. I napiszcie mi, czy to jest rozsądna decyzja. Chciałem to teraz zrobić, ale tak sobie teraz myślę, że szkoda. Szkoda rzeźbić w tym. Mógłbym, oczywiście, bez problemu. Chwila, moment, polutowanie, potem tylko z drugiej strony dolutować yy, końcówki od Arduino. Już nawet sobie tutaj przygotowałem wszystko. Mam taki pakiet końcówek, ale to będzie rzeźbiarstwo i jeszcze jest opcja taka, żeby kupić sobie te złącza J S T dwa zero, czy jakoś one tak się nazywają. Wtedy można by sobie było samemu kabelki porobić fajnie. To też jest opcja. Ale mówię, chyba sobie zamówię, poczekam, wstrzymam się. Napiszcie w komentarzach, co mam robić. Czy mam lutować, czy wstrzymać się. Będzie rozsądniej i po prostu kupić oryginalny kabelek do tego, żeby to było ładnie wszystko połączone. Także sorry, <laughs> ale tak wyszło. No. Ciągle jeszcze mam, biję się w myślach, co tu robić. Nie, czekam, czekam. Dobra, zamawiam kabelek, nie przedłużam filmiku maksymalnie do pięciu minut. Zobaczymy, czy to zda egzamin. A dzisiaj sobie idę, druknę części do tego mikroskopu trzy D. Wiecie, o co chodzi. Także trzeba ten temat ruszyć dalej, skoro drukarka już działa. Pozdro, trzymajta się.